Kasia Kamińska, witam serdecznie, zapraszam na prognozę pogody. Majówkowa niedziela jest pochmurna i deszczowa. Nie sprzyja taka aura świętowaniu na zewnątrz, no ale my i tak nie możemy tego robić. Zgodnie z zaleceniami powinniśmy zostać w domu. Z tej deszczowej aury zresztą na pewno bardzo cieszą się też chociażby rolnicy. A jednak trochę szkoda, że dziś właśnie popada, bo obchodzimy Dzień Słońca. Więc ciekawie by było, gdyby chociaż trochę promieni oświeciło naszą planetę. Do piętnastego wieku krążył pogląd o tym, że to Słońce krąży wokół Ziemi i obalił go oczywiście nasz rodak Mikołaj Kopernik ze swoją teorią. To on wstrzymał Słońce, a ruszył Ziemię. Ale okazuje się, że przed nim była osoba, która mogła to wymyślić szybciej. Leonardo da Vinci, czterdzieści lat przed Kopernikiem właśnie takie tezy głosił, ale nie publicznie, tylko w swoich notatkach. Dlatego dowiedzieliśmy się o nich po śmierci tego uczonego i wciąż sławny jest nasz Kopernik. Już teraz przechodzimy do szczegółów prognozy dla północno-zachodniej Polski. Dziś zabraknie słońca w tym regionie na Dolnym Śląsku, a także na Pomorzu. Na pozostałym obszarze północno-zachodniej Polski będzie trochę przejaśnień, ale też sporo przelotnych opadów deszczu.
Na południu troszeczkę jednak tego słońca w dzień słońca zaświeci, ale to również będą przejaśnienia, bo prognozujemy przelotny deszcz dla całego tego obszaru. Na termometrach zobaczymy wartości od zaledwie ośmiu stopni w Małopolsce przez jedenaście w Sandomierzu do trzynastu czternastu. Na północnym wschodzie ta temperatura będzie trochę wyższa, bo tutaj przeważnie zobaczymy czternaście, a nawet piętnaście stopni. Najcieplej będzie na Podlasiu. Jaka aura czeka nas jutro? Już teraz to sprawdźmy. Północny zachód naszego kraju będzie bardzo słoneczny, czyli ten dzień słońca po prostu przypadnie na jutro. Przelotny deszcz prognozujemy tylko dla Dolnego Śląska i dla ziemi lubuskiej. Poza tym naprawdę dużo przejaśnień i trochę wyższa średnia temperatura. Wyższe wartości temperaturowe zobaczymy też na południu, już nie osiem, a jedenaście stopni na przykład w Małopolsce. Przeważnie zobaczymy piętnaście czternaście stopni, jeden stopień wyżej, szesnaście, mieszkańcy Cieszyna powinni odnotować. Północny wschód naszego kraju to bardzo zróżnicowane wartości temperaturowe, aż szesnaście stopni w Ciechanowie, a zaledwie dziesięć na Podlasiu. W tym regionie też prognozujemy dosyć intensywny deszcz.
Ludzie, oglądajcie Superstację.
Klaudia Halejcie, oglądajcie Superstację.
Ludzie, oglądajcie Superstację.